Witam kierowców, jestem Dolan. Dzisiaj pokażę wam, jak zdać egzamin na prawo jazdy. I ja, jako kierowca z 9-miesięcznym doświadczeniem, co prawda prawie go straciłem po potrąceniu kilku homoseksualistów na paradach, ale mniejsza o to. Dzisiaj podam wam wskazówkę dotyczącą tego, jak lepiej prowadzić samochód albo po prostu zdać, czyli gówno. Bo co ja mam na myśli, mówiąc to? Bo gówno, nieważne jakbyśmy mówili, to on jest najlepszym motywatorem, ponieważ jak będzie ci się chciało srać, to bardzo szybko zdasz. Ale także pamiętajcie, że to działa po przejściu tego miejsca, gdzie Word zarabia miliony na debilach, czyli plac manewrowy. Także miejcie to na uwadze. Ale żeby nie być gołosłowny, macie tu kilku osób, którzy chcieli się podzielić się o tej wskazówce i tym, jak im to pomogło.
Witam, jestem Gubi i jestem szczęśliwy, że zdałem za 69 razem, gdzie właśnie gówno mi było mi w stanie pomóc. Gdzie musiałem co prawda ściskać dupsko, ale mimo to zdałem i się ze szczęścia zesrałem.
Oj kurwa, nie sądziłem, że trzymanie kreta w dupie może sprawić cuda na egzaminie. Co prawda ze szczęścia się nie zesrałem jak ten poprzednik, bo to na kiblu to zrobiłem, ale i tak jest zajebiście.
Jak widzicie, same zalety trzymania gówna na egzaminie. No scam, 100% legit. Polecam Dolan Dolanowski.